Dobra, zobaczmy sobie, jak działa kamera internetowa z firmy Easy Wifi, którą na Allegro można nabyć za około 150 zł. Zanim jednak przejdę do tej kamery, pokażę, jak wygląda obraz z kamerki, która stoi dokładnie obok. To jest kamera również z Allegro, ale z innej firmy. Logujemy się. Wchodzimy do Firefoxa. Jest obraz, ok. To jest kamera obrotowa, więc możemy sobie dowolnie nią obracać. A teraz zobaczmy, jak jest obraz z kamery z firmy Easy Wifi. Logujemy się. Klikamy Live Video. O, to w zasadzie tyle. Czasami coś widać, czasami nic nie widać. O, żeby nie było. Pokażę na routerze, że obie kamerki są podłączone. Tu jest 253, to jest kamera z firmy Easy Wifi, to jest 252, to jest kamera z innej firmy. Jak widać, nic nie działa. Teraz podłączymy się z Google Chrome. Zobaczmy, może to jest kwestia przeglądarki. Cyk. Próbujemy się zalogować. O, klikamy w Live Video. Jak widać, nic. Kamera nic nie nadaje w ogóle. Jakaś porażka. Tak się dzieje właśnie przy połączeniu przez Wi-Fi. Przez zwykłą sieć w miarę to działa. Także jak ktoś chce podłączyć przez LAN, to powinno działać. Zobaczmy jeszcze przez Internet Explorer. Czy coś może z tego będzie?
Logujemy się. No, w zasadzie wiele się to nie różni. Możemy sobie odświeżać, a jak odświeżymy, no właśnie jeszcze już Internet Explorer nie działa. Także no tak to działa. No tutaj widać kamerę za 200 zł. Tu widać tą kamerę, którą panowie z easy wifi nam oferują. Może pokażę, która to kamera, żeby nie było wątpliwości. I na koniec jeszcze dołączę zdjęcie, na którym pokażę, że te kamery stoją dokładnie obok siebie. Zasięg do routera to jest może jakieś maksymalnie 2 metry otwarta przestrzeń. O, kawałek ścianki postawionej na szóstkę, ale i tak są otwarte drzwi, a kamera stoi przy drzwiach. Także tak to działa. Wpiszemy kamera Wi-Fi. Posortujemy po cenie. To tu, o już jest taka na niebieskim tle. Kusi, kusi nas za 149 zł. Dodam jeszcze, że jest napisane, że do kamery oferujemy bezpłatne oprogramowanie umożliwiające programowanie nagrywania, rejestrator programowy pracujący na każdym PC lub laptopie. Niestety ten rejestrator nie działa, nie wiem, czy ja go już nie usunąłem. Jak go nie usunąłem, to może pokażę. O, jest. O, proszę bardzo. To jest... Jeszcze raz uruchomię, żeby nie było. O, jak widzimy, to jest oprogramowanie, które zostało dostarczone na płytce. Chciałbym to pomniejszyć, ale się nie da. No dobra, nieważne. W każdym razie, o, tutaj widać connecting to camera.
Tu próbowałem coś skonfigurować, oczywiście się nie będzie dało, ale damy stop, dodam nową, tutaj z boku tego nie widać, ale klikam add camera, o, pojawia się, proszę zobaczyć, zobaczymy F-Series, o, wpisujemy adres IP, czy nawet może wpiszemy z HTTP, żeby nie było, 190 168 1 2 5 3, hasło. Co ciekawe, jak klikniemy Get, o, jak widać, parametry kamery zostały pobrane, czyli się połączył z kamerą. Więc damy OK. Kamera Options, tak, to jest kamera 2, czyli ona tutaj, o, się pojawiła w dolnym rogu. Widać, this camera is not supported. Mimo że to jest oryginalne oprogramowanie dostarczone z tą kamerą. Co ciekawe, oprogramowanie to, jak widać, pracuje z kamerą tą drugą. Bo te wszystkie w zasadzie, jak widać, kamery są chyba na tym samym, przez tego samego producenta, czy coś robione. No, włącza nam się tu jakiś alarm. No, stop. Żeby nie było, to możemy spróbować, nie wiem, czymś innym tutaj się połączyć. 2, 5, 2, 5, 3. O, klikamy sobie. No, nic tu nie klikamy, bo tu nic nie ma. Wpisujemy hasło, OK. Tu się pojawia, kamera się pojawiła. Próbuje się, oj, this camera is not supported po raz kolejny. Zaraz nam się alarm pojawi. No tak sobie możemy klikać i próbować. Nie wiem, jeszcze to spróbuję H-Series. Zobaczmy, czy to jest kamera typu H-Series. To jest jedynej series, to jest typu D-Series. Muszę sobie dokończyć, do czego to jest do D. Tak. Klikamy OK. Teraz tutaj jest jako kamera 2, bo tam to usunąłem. Włączę się. Och, this camera is not supported. Jak widać, to w ogóle nie działa. Co ciekawe, Cyk. Tą kamerką. O, nie wiem, czy to się... O, właśnie. Tutaj, o, mogę sobie tamtą normalnie sterować tam. A tą z easy wifi można sobie najwyżej, można sobie ją pooglądać. No to tak działa to zintegrowane oprogramowanie, które jest, jak widać, o, załączone. Aha, oczywiście piszę, jest 9 diod LED. Te diody LED w ogóle to nie oznacza, że widać coś w nocy, bo jak przez sieć się połączyłem i coś, i to w miarę działało przez zwykły LAN, to w nocy oczywiście nic nie było widać. Także te 9 diod LED jest tylko tak napisane, żeby przyciągnąć tak, potencjalnego klienta. Także generalnie, no widzicie, jak to działa. Chcecie, to kupujcie. Ja generalnie zgłosiłem to na reklamację i odesłali i stwierdzili, że kamera jest super ekstra. A to się zamarnowało. Jeszcze dajmy jej może jedną szansę. Live video. Tak, o, to jest właśnie live video. O, o, o. Coś się pojawiło, jak widać, coś się pojawiło. O, ale o, to wszystko, co się pojawiło. Jak widać, o, może dajmy jeszcze refresh wideo. Może coś załyczy? Nie, nie, nie. To już było. Ta jedna klatka to sukces tej kamery, trzeba przyznać, przez Wi-Fi. Nie spodziewałem się, że na potrzeby filmiku wykaże się taką skutecznością. No dobra, no. Kto chce, niech kupuje. Ja pokazuję, jak to działa. To chyba tyle, dzięki. No, tutaj, żeby nie było, tutaj jest, proszę zobaczyć, stoi mój laptop z świeżo nagranym filmikiem też. Tutaj już nagrywam to telefonem teraz, czy tam aparatem. Tutaj widać z tej drugiej kamery obraz. O, obracam, żeby nie było, że to jest jakieś stare. Tutaj wszystko jest świeżo nagrane też. Są te rzeczy. Dobra, no i teraz pokażę wam. O, proszę bardzo, router stoi tutaj. O. A kamera, o, proszę zobaczyć. Tu stoją dwie kamerki. Tutaj, o, to ujęcie mniej więcej było pokazane. Proszę zobaczyć, tu stoją kamerki. A router, o, jest tam widać na półce. Nie wiem, czy to mogę zoomować. O, mogę. Tu na tej półeczce stoi router.
Tu stoją kamerki. No jak to wszystko działa, to chyba widzieliśmy.